Mówi się, że nie musi być duży. Ważne, żeby był gruby i długi. Samochód oczywiście. I w Fordzie doskonale to rozumieją. Nowy Explorer.
Ale zanim wystartujemy, to prosimy, wciśnijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, dzięki któremu dostaniecie powiadomienia o nowych materiałach, bo dzięki temu możemy rozwijać ten kanał.
Ponad pięć metrów długości, ponad dwa metry szerokości, metr osiemdziesiąt wysokości i dwie i pół tony prawdziwej amerykańskiej motoryzacji. Jako że ma ponad dwa metry szerokości, to środkowy podłokietnik tutaj z przodu mógłby pełnić funkcję dodatkowego fotela i mielibyśmy tutaj trzymiejscowe auto z przodu. Tym, co najbardziej zwraca jednak uwagę wewnętrzną, to jest ten pionowy tablet, bo zrobiono go inaczej niż w reszcie samochodów. Wszędzie jest przecież ustawiony horyzontalnie, tutaj mamy wertykalnie i niestety nie jest to dobre rozwiązanie. Bo ile owszem, jak tak sobie przewijacie, to on jest bardzo intuicyjny w obsłudze. Tutaj wszystko sobie klikacie i nie ma problemu. Natomiast tak, tutaj na dole pojawia się problem, ponieważ ta półka blokuje Wam dobry dostęp do klawiszy tutaj tych na dole, nie klawiszy, do, do tego, co tutaj jest na dole wyświetlane. Tu, o ile to jest czytelne, to jak wrzucimy sobie, zobaczcie, bieg wsteczny, to kamerka jest taka maluteńka tutaj, gdzie w większości samochodów możecie na całym takim horyzontalnie mieć wyświetlane, jak cofacie i co widzicie. To jest maks, jaki jesteście w stanie uzyskać tutaj. Co więcej, jak podłączycie tutaj czy Apple CarPlaya, czy Android Auto, to dokładnie będziecie też mieli taki niewielki wyświetlacz. Proszę bardzo. No jaki w tym jest sens? Włączam nawigację i ona jest maluteńka. Więc nie jest to do końca tak dobre rozwiązanie. Natomiast tutaj bardzo czytelne są znowu te ciekłokrystaliczne tutaj zegary, które zastąpiły te klasyczne. Nie można ich konfigurować tak jak sobie, tak jak w Audi na przykład, czy w Volkswagenie, ale podają wszystkie te informacje, których potrzebujecie akurat i są proste w obsłudze. Sam ten schowek tutaj, zobaczcie, jaki jest wielki, jaki jest głęboki. To samo dotyczy tego, to samo dotyczy kieszeni w drzwiach. Tutaj wchodzą dwie dwulitrowe butelki wody w boczne kieszenie. Ale jeżeli nie chcecie korzystać z kabla, tylko na przykład z Bluetootha i sobie ładować telefon bezprzewodowo, to tak, jest tu ładowarka bezprzewodowa. O, w fantastycznym miejscu umieszczona. Tutaj, idealnie pod podłokietnikiem, w związku z czym jak sobie jedziecie, ktoś do Was dzwoni, to robicie: o, ciekawe, kto tu do mnie dzwoni, o, a może bym napisał es em es-a, chyba sobie włączę, nie wiem, Google Mapsa. Doskonałe, bardzo praktyczne rozwiązanie w amerykańskim stylu. Ale jak macie podłączone do kabelka, to proszę bardzo, o. Tu jest takie idealne miejsce i nawet pomyślano o tym, żeby tutaj w schoweczku zrobić taką dziurkę na ten kabelek. O, zamykacie, tu jest poprowadzone przez dziurkę.
To sobie tu wy... A, to jeszcze, to niech zostanie sobie tutaj, tak. Wtedy sobie wpinacie telefon. To do ładowania ten jack wchodzi tam głębiej. O, i proszę, i działa, i można. Nie wiem, to jest bez sensu rozwiązanie ewentualnie na telefon dla pasażera. A schowek taki normalny, nic ciekawego tu nie ma. Ale schowek przynajmniej obity przyjemnym materiałem, więc nic tam nie lata. A skoro jesteśmy przy materiałach, to cóż, wygląda to całkiem niezłe. Wiecie, że to jest drzewo jesionowe, chociaż bardziej wygląda jak łuska jesiotra, a nie jesionu. Skóra też jest na fotelach, ale zobaczcie, jak wygląda po przebiegu jakichś, no, kilku tysięcy kilometrów. Bo jeżeli chodzi o jakość, to niestety nadal jest tu po amerykańsku. Ta skóra tutaj, którą jest obita deska rozdzielcza, trochę przypomina taką skórę ściągniętą z pindola byka. Jest bardzo śliska i ma taką nieprzyjemną fakturę. Sama jakość wykonania takich elementów tutaj też budzi sporo wątpliwości. Niektóre elementy, szczególnie te plastikowe, no zrobione zostały chyba z tego, co morze wyrzuciło na brzeg. O, zobaczcie, jak idealnie spasowano tutaj ten przycisk S O S. To nie jest przycisk, tylko to jest klapka. Widzicie, widać to? O, zobaczcie tutaj, jak pięknie tutaj spasowano ten przycisk. Naprawdę wygląda idealnie, a takich smaczków w tym wnętrzu jest znacznie więcej. Chodźcie, pokażę na zewnątrz. O, zobaczcie, tutaj spod zagłówka wystaje, o, taka fajna wata. Widzicie, tak jest ładnie zrobiony, że tak wychodzi super watka na przykład. Klapka do ładowania nie otwiera się, jak tak naciśniecie. Trzeba to zrobić, o tak, porządnie, po amerykańsku, a nie to samo z zamykaniem. W Ameryce nie zamyka się tak subtelnie klamek. W Ameryce trzeba tak klapkę zamknąć, o, porządnie, po męsku. Kolejna rzecz, roletki tutaj w oknach. No są oczywiście i działają. Natomiast zobaczcie, na jakim plastiku to umieszczono. I tutaj jest taki dzyndzelek plastikowy, patrzcie, jak go zamknę i podnoszę, to się podnosi cała ta listewka. I jeszcze jedna fajna rzecz, już ostatnia, obiecuję. To zajrzymy tutaj. Nie oczekujcie oczywiście, że tutaj będą te podnośniki, tylko wszystko jest na dzyndzlu. I patrzcie, jak tutaj bardzo ładnie, dyskretnie całą instalację wysoko... Kurna, on jest włączony. Może nic mnie tu nie, nie jebnie, mimo że to robili Amerykanie. Jak pięknie tutaj ładną izolacją pomarańczową przewody wysokiego napięcia. No więc nie ma co do tego wątpliwości. Zarówno gabaryty samochodu, jak i niektóre elementy w wykonaniu jasno wskazują na to, że on pochodzi z Ameryki. Zobaczcie teraz rozpórkę. Wiecie, po co to się stosuje? Po to, żeby nadwozie było sztywniejsze. Patrzcie, jaka sztywność.
A, o, skoro tu jesteście, to zobaczcie. Całe auto jest tak szerokie, że tutaj są trzy niezależne fotele, ale oprócz tego macie tutaj taki szeroki próg. Nie tylko ułatwia wsiadanie i wysiadanie na przykład dzieciakom, ale jak chcecie sobie, proszę bardzo, rowery zamontować na dachu, to stoicie na tym troszkę tandetnym plastiku, bo jest tu bardzo szeroko, a jednocześnie mieszczą się tutaj trzy dorosłe osoby. Raz, dwa, trzy. Co ciekawe, mimo że to są niezależne fotele, to tak. Tylko na dwóch skrajnych znalazło się mocowanie Isofix. Na środkowym tego mocowania nie ma. Tylko dwa skrajne fotele przesuwają się do przodu i do tyłu. Ten środkowy nie przesuwa się wcale. Mamy też na środkowych pochylanie oparcia. I akurat to na środkowym też jest. Tyle, że pochyla się, nie wiem, mniej, bardziej jak. Jako że tu jest śledzisko tak, to on się bardziej pochyla. Co ciekawe, osoba siedząca tutaj, warto by było, żeby miała troszkę krótsze nóżki, ponieważ tutaj jest tunel środkowy, a to sugeruje, że pomimo, że to hybryda typu plug-in, a w nich wiecie, najczęściej napęd elektryczny, motor elektryczny odpowiada za napędzanie tylko jednej osi, to ten tunel może świadczyć o tym, że tutaj mamy klasyczny napęd cztery na cztery i potem jeszcze do tego dojdziemy. Ale te fotele nie przesuwają się też bez powodu, bo Explorer jest samochodem siedmioosobowym. Oż ty w mordę i weź no się tam dostań na te fotele z tyłu. Uuu, a to? A jedzie do przodu? Wtedy nie jedzie do przodu. Dobra, czyli trzeba to zdemontować. Zobaczcie, Ameryka to jest jednak stan umysłu. Robią tyle dziadowskiego plastiku we wnętrzu, ale roleta jest z prawdziwej amerykańskiej stali. No dobra, i teraz podnosimy fotele i proszę bardzo, tu mamy trzy przyciski do sterowania. Nie musicie mięśni do tego na szczęście używać. Jedzie sobie do tyłu, rozłożone, wtedy wystarczy już tylko i wyłącznie zagłówek, a potem składa się sam. O! Nie wiem, którą nogą zacząć, prawą, lewą? Siadając można się troszkę upaprać smarem, bo tutaj jest taka szyna ładnie odsunięta. O! Żeby nie było, że przytyłem przez te kwarantanny wszystkie, to o, mieszczę się. Nie wiem, czy tam przede mną ktoś usiądzie. Miejsca nad głową nie mam zbyt wiele. Mam nawiewy klimatyzacji, mam jakiś cup holder jeden, drugi, tutaj półeczki. Nie mam gniazd U S B na przykład dla dzieciaków. No i wszystko jest tutaj już takie mocno plastikowe. A, jak jedziecie w sześć osób, to akurat to może być przyjemne, że sobie dwie otrzymają tak stópki. No, wiecie co, chyba nawet tak się prościej wysiada. No pewnie, że tak. O kurde, już wiem, po co to zrobiono. Jeszcze jedna rzecz o tych tylnych fotelach. Tutaj są normalnie też dwa isofiksy, więc de facto czworo dzieci możecie przewieźć, e, takich mniejszych. Teoretycznie napisano w danych, że to jest dwieście czterdzieści litrów dotąd, trzysta trzydzieści jak go zapakujecie tutaj, no ale tu faktycznie jest tak ścięte to, że niewiele tam się wrzuci. Ale przecież usuwacie to, Dziadostwo. To też Wam raczej się do niczego nie przyda. Przy siedmiu osobach wcale tak mało do tego bagażnika nie wchodzi. To jest tylko to, co mieliśmy na podorędziu. Natomiast jak zaczniecie kombinować, składać, by na, dobierzecie sobie walizki na wymiar, albo te miękkie, a nie twarde, to w ogóle kajne problem, jak mawiają Amerykanie. Jak złożycie oba te fotele, to jest fajne, tu już zagłówek się składa i to, że nie musicie tutaj nic absolutnie robić, to macie sześćset pięćdziesiąt litrów pojemności. A jak jeszcze złożycie tamte fotele z przodu, to macie ponad dwa metry sześcienne. O! Hybryda plug-in, jeszcze zmieściło się koło dojazdowe. To jest akurat fajne, przydatne, bo to jest zrobione z gumy. Jak na przykład pojedziecie w teren i macie ubłocone buty, to sobie tutaj je wrzucacie. A Ford twierdzi, że to auto naprawdę nadaje się do jeżdżenia w terenie, ponieważ napęd na cztery koła działa tutaj w ten sposób, że normalnie są pędzone tylko koła tylne, a haldeksem zapinana przednia oś. Tyle, że działa to również wtedy, kiedy pracuje tylko i wyłącznie motor elektryczny, który ma sto koni mechanicznych. To oznacza, że wtedy możecie mieć nawet do pięćdziesięciu koni na przodzie i pięćdziesiąt z tyłu. Jak się włącza silnik spalinowy, to łącznie macie czterysta pięćdziesiąt siedem koni mechanicznych i może to być rozdzielane w proporcji pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ale zanim udowodnimy Wam, że ta elektryka w terenie nie ma prawa działać tak jak należy, to zobaczmy, jak działa na normalnych drogach. I powiem Wam, że tak, te sto koni w niej sprawia, że jest zaskakująco dynamicznie. Teraz wrzuciłem sobie samochód w sam tryb elektryczny, bo można tutaj wymusić kilka trybów. Macie tryb normalne działanie, czyli wtedy sam sobie wybiera, czy jedzie na silniku konwencjonalnym, czy na silniku elektrycznym, czy na mieszanym trybie. Macie też, e, jazdę tylko na elektryce, tak jak jedziemy teraz, i wtedy tak naprawdę wystarczy, dopóki nie zrobicie kickdowna, to samochód się rozpędza tylko dzięki elektryce i naprawdę czuć tutaj i te sto koni, i te kilkaset newtonometrów, robi to mega przyjemnie. Czuć tylko, jak ta skrzynia zmienia też biegi, bo ona zmienia również tylko na elektryce. I są dwa inne tryby E V. Jeden to jest oszczędzanie na później energii, czyli on wtedy pracuje w trybie hybrydowym, stara się utrzymać baterię dokładnie na takim samym poziomie naładowania. I ostatni tryb to jest tryb ładowania akumulatora przez silnik spalinowy. Czyli jedziemy, cały czas spalinówka jest włączona. Tutaj pokaz-, widać to na obrotomierzu, tutaj tym małym właśnie jest ta seledynowa niebieska, cholera wie jaka, nie jestem kobietą, więc nie wiem jaki to kolor. Kreska, odpuszczam mu gaz, ona znika. No dobra, ale wrzućmy go sobie w zwykły w takim razie tryb, takie normalne działanie. Teoretycznie bateria wystarcza na czterdzieści kilometrów według Forda, taka naładowana do pełna. Ładuje się ją sześć godzin z domowego gniazdka, cztery godziny jak macie tego plug walla, który daje trochę więcej tej energii. Natomiast te czterdzieści kilometrów jest nieosiągalne, chyba że kurna liżecie ten pedał gazu, a nie go wciskacie. Jak go wciskacie Spokojnie i delikatnie, to realnie zrobicie trzydzieści do trzydziestu pięciu kilometrów. Ale jak zaczniecie jechać brutalniej, czyli sobie dodawać tego gazu, odpuszczać go, tu hamować bardziej brutalnie, tak że ten generator nie zdąży odzyskać energii, to tak naprawdę ta bateria robi się pusta szybciej niż butelka wina u mnie w domu wieczorem. piętnaście dwadzieścia kilometrów to jest wtedy maksymalny zasięg. Teraz nam wyświetla tutaj dwadzieścia sześć kilometrów. Natomiast wrażenie jest takie, że on bardzo przyjemnie reaguje na dodanie gazu w każdych okolicznościach. Jak wci-, mocniej go wciśniecie, to tylko przez moment słychać, że załączył się ten silnik spalinowy. Jest dosłownie sekundowe opóźnienie, zanim się załączy ten silnik spalinowy i bardziej to słychać niż czuć tutaj pod pedałem gazu. A łączna moc całego tego zestawu to jest, uwaga, czterysta pięćdziesiąt siedem koni mechanicznych. Elektryka plus ten trzylitrowy, sześciocylindrowy, turbo doładowany silnik. A momentu obrotowego jest tutaj osiemset dwadzieścia pięć niutonometrów. I można ciągnąć z tym, co też jest dosyć rzadkie w przypadku hybryd, przyczepę o wadze dwóch i pół tony. No i oprócz tych trybów E V oczywiście są też tryby do takiej normalnej jazdy. Czyli sobie możecie wybierać. Teraz jedziemy w normalnym, jest też tryb eko, jest też tryb sportowy. I w tym trybie sportowym już nie ma tego sekundowego laga pomiędzy przełączeniem się między elektryką a silnikiem spalinowym, bo spalinowy jest uruchomiony cały czas. I wtedy reakcja na gaz jest błyskawiczna. I uwaga, ta wielka krowa, która waży dwie i pół tony, robi setkę w sześć sekund. A przynajmniej tak twierdzi producent. O, pokazuje, że przed nami jedzie Mustang. Wiedziałeś, że Opel Astra wygląda jak Ford Mustang? Wracamy jeszcze do trybów w takim razie. Mamy tutaj również ten tryb sportowy. E, o, jest tryb ładunek przyczepa, jak te dwie i pół tony ze sobą targamy. A oprócz eko jest jeszcze śliska nawierzchnia, jest jeszcze droga nieutwardzona oraz jest jeszcze głęboki śnieg albo piasek. I uwaga, bo ma bardzo sprawny układ kierowniczy. O! Bałem się tego, że on, zobaczcie, patrzcie, zobacz, jak on tutaj wybiera, jak on pięknie cały tutaj trzeszczy w środku, jak on ładnie pracuje. Sztywność nadwozia jest tutaj stosunkowo niewielka, nie jest to auto na ramie, a poprzednie Explorery były na ramie. Ten oferowany w Europie dwadzieścia lat temu to był samochodem na ramie. Ten już takim nie jest, gdzieniegdzie tu coś się dobywa, jakiś hałas waszych uszu, moich uszu, ale jednocześnie świetnie wybiera każdą nierówność. Kurde, siedemdziesiąt na godzinę jedziemy po polnej drodze. Naprawdę dosyć wyboistej. Orzesz ty kurna w mordę kopane. Nie wiem, jaka tu jest głębokość brodzenia przez tą elektrykę. A te kable takie zaizolowane, że cholera wie. Dobra, lepiej powoli to zrobić. No dobra, to wielkie wyzwanie to to nie było. O, jeszcze jedna. Odważniej? No troszkę odważniej. O, jeszcze ładniej. O, jak ładnie. I siup.
Oh. I jesteśmy w takim miejscu, w którym śmiało będziemy mogli sprawdzić właściwości terenowe Explorera. Wysiadka, młodzież. No dobra, D jak do przodu. I wtedy tylko w trybie... Ciekawe właśnie, wrzucimy sobie, tutaj jesteśmy na piasku i wrzucimy sobie pokrętłem w takim razie... No gdzie to jest? Tryb. Droga nie... Głęboki śnieg, piasek. Włączył elektrykę. No i dupa, nie mogę... Nie mogę teraz włączyć trybu E V, więc trochę ściema. A jak przerzucę na przykład na tryb droga nieutwardzona, to też nie mogę włączyć trybu tylko elektrycznego. Więc pozostaje mi to pozostawić w trybie normalnym i wymusić tylko jazdę elektryczną. I zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie bezproblemowo, ale tu też nie jest jakiś strasznie kopny piasek. O, ładnie. O, o, faktycznie, słuchajcie. Jeszcze się nie włączyła benzyna i zobaczmy tu, czy przejedzie. I już stoimy. Dobra. Śliska nawierzchnia, droga nieutwardzona jest. Głęboki śnieg, piasek. I już stoimy. Super. O, ale go wy-, wypchnął go ładnie. Yeah! Kurna, udało się. Ale tu już nie będę próbował, spróbuję z tej strony. Znowu włączymy tryb normalny. Jazda tylko elektryczna. Wyłączył spalinówkę, wyłączył. Tu jest taki solidny podjazd, naprawdę. Ja pierniczę! Wow! Ta elektryka normalnie działa tutaj, faktycznie przenosi ten napęd przód, tył. To teraz jeszcze kontrola trakcji wyłączona. I to tylko na elektryce teraz jeździ, niesamowite. Zobaczcie, co się dzieje. To jest tylko elektryka. No niesamowity ma ten moment obrotowy tutaj, autentycznie. Normalnie czuć jak i przód, i tył. Wow! Wyjątkowo sprawne auto w terenie. Zobaczcie, jaka ekologia. Owszem, może no, nie rozjeżdżamy żadnych roślinek, rozjeżdżamy tylko piasek, ale samochód cały czas jedzie tylko i wyłącznie na silniku elektrycznym. A teraz sprawdźmy w takim razie, co będzie, jak mu włączymy tryb oszczędzania energii i włączymy mu jeszcze, wiecie co? Sport. A teraz w ogóle co się, co mu się stanęło się? Ty, na prostej drodze? Na prostej drodze, żebym się zatrzymał? Tyle było chyba momentu obrotowego przez moment na kołach, że po prostu się... O! O! O!
No tego się... Ale kotłuje. Coś zrobiło. Pojawiła się kontrolka. <laughs> Jak zwykle, no jak my testujemy samochód, nie może nie pojawić się jakaś kontrolka. Układ cztery W D czasowo wyłączony. Samochód zrobił tak, jakby postanowił odpocząć. Ja tak robię albo po ostrym jedzeniu, albo po... Pokaż. Pokaż. Nie, to tłumik, tak tłumiku troszkę jest tego, wiesz. Ale zobaczcie, jak fajnie tutaj są zrobione rury wydechowe przy okazji. To nie to, że to jest, to jest coś, coś pomiędzy Akrapowiczem a prawdziwą rurą, bo tu nie lecą spaliny, tylko lecą w dół. <laughs> Rura jest wbudowana tam, zakrzywiona do dołu i zobaczcie, prawdziwe spaliny lecą tutaj od spodu.
No, może już odpoczął, to teraz na zwykłą drogę jedziemy, nie? Ależ jestem zaskoczony, jak on dobrze dał sobie radę w tym terenie. Naprawdę, na takiego dwuipółtonowego kolosa w takim kopnym piachu, to, że wjechał, utknął dwa razy, ale potem znowu wyjechał, super. Poczekaj, teraz sprawdźmy, czy... Nie, nic, wszystko ok z zawieszeniem, wszystko działa tak jak należy. Ależ on dobre ma to zawieszenie. Świetne. Prześwit, bo już sobie sprawdziłem w międzyczasie. dwadzieścia jeden centymetrów. Bardzo solidny, jeden z większych chyba w świecie suwów takich klasycznych. Pamiętajmy, że tu mamy seryjne, normalne, drogowe opony, więc jak na takie warunki i ta elek- to naprawdę świetnie zdał egzamin, szczególnie, że czuć jak ta elektryka go... O, o. Mamy mocno chyba zaglucone opony. Kyrie. Owszem, w terenie daje radę, ale i takiego naturalnym środowiskiem jest przecież normalna droga. I w tej, na tej normalnej drodze spodziewałem się jednego, że będzie skurczybyk po pierwsze mega podsterowny, a po drugie, że w każdy zakręt będzie wchodził podpierając się bocznymi lusterkami i po to ma je takie wielkie. A tutaj nic takiego się nie dzieje. Po prostu prowadzi się tak pewnie, tak lekko, tak przewidywalnie i do tego naprawdę tak dobrze bierze zakręty, że to jest kompletnie nie w amerykańskim stylu. Pierwsze moje wrażenie, jak do niego wsiadłem, to miałem takie: kurde, teraz mogę się pakować i jechać, nie wiem, do Chorwacji albo na hiszpańskie wybrzeże. To jest auto, z którym po prostu przyjemnie spędza się czas. Macie tu wszystkiego pod dostatkiem, nie tylko przestrzeni, ale tej mocy. Te czterysta pięćdziesiąt siedem koni robią setkę w te sześć sekund. Ale mnie interesuje jeszcze jedno. Jak będzie wyglądało spalanie, jak będziemy cały czas jechali sobie w trybie takim typowo hybrydowym, czyli nie robimy elektrycznej, tylko robimy sobie Energia zaoszczędzona na później. I to spalanie bardzo mnie interesuje, ponieważ wiecie, jak jest z pluginami najczęściej. W plugina wsiadacie, super trzydzieści czterdzieści kilometrów tylko na prądzie, ale potem żrą paliwo jak głupie. czternaście, piętnaście, szesnaście litrów. Pamiętacie być może test Volvo X C sześćdziesiąt T osiem. Jak nie, to sobie kliknijcie gdzieś o, z tej strony i obejrzycie, zobaczycie, jakie tam wyszło spalanie. Natomiast trzeba przyznać, że Ford gra bardzo uczciwie z jedną rzeczą. Mianowicie wszyscy producenci podają spalanie według normy W L T P, czyli tylko to mieszane, tam dwa litry, trzy litry im wychodzi, dwa i pół. A tutaj Ford podał dwie wartości. Pierwsza wartość to trzy i jedna dziesiąta litra, czyli to spalanie takie z, głównie z jazdy na elektryce, czasami się załącza silnik spalinowy, a typowa norma W L T P. Natomiast jest też drugie spalanie podane średnie i to już jest dziesięć i cztery dziesiąte litra i jest podane jako spalanie po wyczerpaniu baterii w takim typowym napędzie hybrydowym. dziesięć i cztery dziesiąte litra w samochodzie, który ma czterysta pięćdziesiąt siedem koni i waży dwie i pół tony. I zobaczcie teraz na to, co nam pokazuje komputer pokładowy. Jedziemy sto piętnaście, sto dwadzieścia i mamy średnie zużycie na poziomie dziewięć i osiem dziesiątych litra. Uważam, że to jest doskonały wy-, wynik jak na taki samochód. Oczywiście jak go nie będziecie ładowali, to i będzie i trzynaście, i czternaście, i piętnaście spali, jak będziecie jeździli dynamicznie, ale i tak najprzyjemniejsze jest to, że tym samochodem po prostu wsiadacie i płyniecie. Jak kurna frachtowcem. Jakbym miał określić ten samochód jednym słowem, to bym powiedział, że jest przyjemny. Powiecie, że to jakieś kurna słowo z dupy za przeproszeniem, ale autentycznie to auto takie jest. Nim się po prostu mega przyjemnie jedzie. Wsiadacie, relaksujecie się i nic was nie obchodzi. Ma tutaj nawet masaże fotelu. I włączacie sobie taki relaksujący masaż i autentycznie to jest prawdziwa przyjemność. Chce się nim jechać i nawet przymykacie oko na wszystkie jego niedoskonałości z tym tandetnym wykonaniem w niektórych miejscach, które pokazywaliśmy. Po prostu to auto cieszy, a przyznacie szczerze, że to rzadkość w przypadku samochodów, które ważą dwie i pół tony i są takimi kolumbrynami. One zaz-, je zazwyczaj kupuje się po to, żeby się przemieścić z punktu A do punktu B z dużą ilością osób i bagażu. A tym autem mógłbym jeździć na co dzień po mieście, mimo że wiem, że nie byłoby to zbyt łatwe. Z przyjemnością naprawdę postawiłbym go u siebie na podjeździe obok Supry. Ma natomiast jeden zasadniczy i obiektywny problem. Tym problemem jest cena, bo kosztuje trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. I występuje tylko w jednej wersji, tylko z jednym napędem. A to już jest pułap cenowy, za jaki możecie kupić B M W X siedem. Takie uboższe, najtańsze. E, Mercedesa G L S. Też nie zaszalejecie z wyposażeniem, ale będą to auta o szczebel albo nawet dwa wyżej. Albo na przykład Lexusa R X L czterysta pięćdziesiąt H, czyli wersję long, siedmiomiejscową z hybrydą pod maską.
Więc myślę, że to mógłby być hit sprzedaży, pod warunkiem, że kosztowałby jakąś, nie wiem, stówę mniej.